Myślę, że to jest nieporównywalne do tego, że polski polityk, poseł w Sejmie, kurwa, odpalił gaśnicę. No. A zatem nawet jeśli coś ci się nie podoba, co robi naród żydowski, bo możesz mieć poglądy, jakie chcesz, ja się mogę z nimi ewentualnie nie zgadzać, być przeciwnikiem, to tego typu zachowania dają im tylko argument. Bo to jest antysemityzm. To jest antysemityzm. To możesz się, kurwa, ze wszystkim kłócić, ale jak ja bym przyszedł i na przykład nie wiem, wszedłbym do kościoła i zgasiłbym, kurwa, kadzidło gaśnicą i zagazowałbym księdza tą gaśnicą, to by mnie, kurwa, zabili po prostu na miejscu, nie? Jakby weź pod uwagę, że to nie świątynia. W moim mniemaniu Sejm kraju, czyli jeden z trzech, czterech najważniejszych budynków w tym kraju, miejsce, w którym na podstawie tego, co tam się dzieje, tak żyjesz w kraju, taka jest twoja przyszłość, jest dużo ważniejszym. Sejm jest dużo ważniejszym budynkiem i dużo większej powagi, na dużo większą powagę zasługuje niż jakakolwiek świątynia, jakkolwiek to nie zabrzmi. Dla przeciętnego Polaka Sejm jest ważniejszy. Tylko widzisz, ludzie, no niestety, no. Ludzie zamiast dywagować, rozmawiać i poszerzać swoje horyzonty, docierać swoje poglądy, oglądają, kurwa, kompilację, kto kogo mocniej w Sejmie pojechał. Jak to ten nie zmasakrował lewaka, jak to ten nie zmasakrował prawaka i tak się, kurwa, kręci ta karuzela spierdolenia. Braun też odpowie, immunitet poselski goni go przed odpowiedzialnością cywilną, więc zarówno babka, jak i naród żydowski mogą go pozwać o naruszenie dóbr osobistych i walczyć o odszkodowanie za straty moralne z karnego. A to nie chodzi o to, stary, że ktoś to po prostu... Bo co mu zrobią, jak on ma 0 złotych na koncie wedle tam oświadczenia, czy tam 5, 5,50. No, to nie o to chodzi, stary. To jest kolejny przejaw, to jest kolejne dzielenie narodu. Bo ludzie, którzy go popierają, albo ludzie, którzy mają takie, a nie inne poglądy, będą go wspierać i automatycznie się zaczną kłócić z ludźmi, którzy uważają to za skandaliczne. Bo mu przyklaskuje zawsze te 15% ludzi, nie? To są zawsze ci sami. Ja nie rozumiem tej szopki. To jest skandal straszny. Co w ogóle robił ten świecznik? Ale jeśli na dzień, na tą godzinę, na 23:32 ty sobie zadajesz pytanie, co jakiś świecznik tam robił, czy ja nie wiem, jak się nazywa ta relikwia, bo przepraszam, nawet nie wiem, co to za święto jest. Jestem ignorantem. Jeśli to jest twoje pytanie, a nie dlaczego kurwa poseł odpala gaśnicę w Sejmie, to no, A to nie jest pierwszy raz, przecież ja dzisiaj widziałem jeszcze jakiś filmik, jak on wszedł do kościoła, przepraszam, do sądu, podniósł choinkę, która tam była, ja nie wiem, o co chodziło z tą choinką, wyciągnął tą choinkę, te bombki się wszędzie tłukły, wyszedł na zewnątrz, kurwa, i wpierdolił ją pionowo do tego, do kosza na śmieci. <laughs> Ja nie wiem, on chyba świąt nie lubi. <laughs> O. <clears throat> Miał bombki w kolorze Ukrainy. A. <laughs> No to rzeczywiście, no.